Jedziemy, jedziemy. Ej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Na nikogo nie czekamy. Hej, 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 hej. Po osiem na legalu. Mercem się wozimy pomału. La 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 la. Wozimy się pomału. Na nikogo nie czekamy. Wozimy się pomału. Po osiem na legalu. Wozimy się pomału. Po osiem na legalu. La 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 la. Wozimy się pomału. Po osiem na legalu. No troszeczkę się nudno jeździ tak, tego, tak samemu, ale przynajmniej ma ta coś oglądać, to może coś oglądać. Też mogę zrobić tak, żeby tę samą grę słyszeli. Ale też fajnie do, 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 się spać, nie? Na szkołę. W tle słyszysz to te, to silnik. I zwalnianie obrotów. To jest dla mnie miód do uszu. Jeszcze jakby strzelał machawami. O, albo płomymi. Wolę płomienia niż wystrzał z widoku. Nie ma kontrolek. Dobra. Niepotrzebne włączam. Teraz muszę tą. Wolno już sprzedać. Ale nie, muszę włączyć migacza. A nie, muszę. Trzeba tak co jadę, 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 widzowie.
Czekaj. A czy ja mam same szyby zamknięte? Chyba nie. No teraz mam zamknięte. O shit. O shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Oj. Dobra, że nie w lagunę. Ciężarówkę. Ale taką lagunę bym sobie tak zgarnął. Czemu by nie? Bym sobie jeździł. Ale bez prawka, no różnie. Jak umiesz prowadzić, to czemu oni wykombinują tak, że na pięćdziesiątkę ciężarówkę trzeba mieć? Nie. Odblokowaną pięćdziesiątkę trzeba mieć. Na przykład jak chcesz ładunek wozić, to silnik słowowska piątka i tam jakiś limit, nie? Takie silnik potężny, nie? Tam pięćdziesiątka, dużym momentem obrotowym. Nie. Najpierw oni myślą, że prawo jazdy wszyscy będą mieli. Jak wykombinują, że może ustnie, to będę miał. A tak to ja problemy mam z prawo jazdy. Żeby zdać w ogóle na słowackie piątkę. A nie po nocach siedzę i się uczę, kurde. Bez zmiany. No ale cóż. Co za coś. Trzeba jechać dalej. O, oni sobie jadą dalej, a ja muszę skręcić. Dwuja. O, dwójeczka ciężko ma. Dobra, redukcja. O, i już. Dobra. Cium. I... Dobra. A. Co tu? No prosto.
Jeszcze muszę. Jeszcze, dobra. Mm, czekaj, będzie dzień. O. No i zaś spóźnienie, no nie. Zaś te spóźnienia. No kontynuuję, nie? No cóż. Ja idę w kimę. Dobra, w kimę. Tu mam. No i mercem stoję. Takie troszeczkę. Dzień na ciemnie po latarnią, nie? Dosłownie. Latarnia, ziemia. Latarnia, ziemia. Pff. Ale to na dziś koniec. Więc tu jest to.
Now like a spirits, I'm burning with my lyrics. Now like a spirits, I'm burning with my lyrics. Now like a spirits, I'm burning with my lyrics. Now like a spirits, I'm burning with my lyrics. Make it move, make it groove. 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 Make it move, make it sound like a spirits. I'm burning with my lyrics. Sound like a spirits. I'm burning with my lyrics. Sound like a spirits. I'm burning.